Alfabetycznie.
No dobrze, myślałem, że według starszeństwa. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w Skierniewicach. Dawno tutaj nie byłem. Kiedyś przyjeżdżałem niemalże co tydzień, bo taki był wymóg, bo minister Grabarczyk opieszale budował autostradę A dwa. Ale zdążył na szczęście i teraz, teraz niestety muszę mijać Skierniewice szerokim łukiem.
Szanowni Państwo, kiedyś to ojczyzna zdecydowała, że ja przybyłem do Skierniewic. A teraz najczęściej do Skierniewic ściąga mnie jedna osoba. To jest Dorota Rutkowska.
Rutkowska.
Wielkie brawa. Gdy była wiceprezydentem Skierniewic, wiele razy rozmawialiśmy o tym, jak wesprzeć to miasto, które przecież jest stolicą subregionu w regionie łódzkim. Miejscem wyjątkowym, gdzie ta wiedza sadownicza, ogrodnicza Polski jest skoncentrowana i stąd promieniuje nie tylko na cały kraj, nie tylko na Europę, ale i na świat.
Dorotę znam od lat. Jest człowiekiem odpowiedzialnym, kompetentnym, dotrzymuje słowa, a przy tym wszystkim jest osobą ciepłą, wrażliwą i mm, ma coś, co dzisiaj w polityce jest takie rzadkie. Ma kulturę osobistą.
Decyzję o kandydowaniu podjęłam tak naprawdę dziesięć dni temu. To była chyba jedna z najtrudniejszych decyzji w moim życiu. Ale moje miasto jest najważniejsze. Mieszkańcy tego miasta są dla mnie najważniejsi. I jeśli to oni zdecydują, że obdarzą mnie mandatem zaufania i zostanę prezydentem Skierniewic, to jestem gotowa zrezygnować z pracy parlamentarnej na rzecz pracy dla mojego miasta, dla moich Skierniewic. Postawiłam na Skierniewice już bardzo dawno, stawiam na nie dalej. Stawiamy na Skierniewice.
Rekomenduję Państwu głosowanie na Dorotę Rutkowską, posłankę, samorządowca, osobę skuteczną, mającą program dla Skierniewic, potrafiącą do Skierniewic przyciągać ludzi, budować dla Skierniewic przyjaciół. Warto głosować na Dorotę Rutkowską.
Dorota Rutkowska jest kompetentna i odważna. Potrafi podejmować decyzje. Zawsze, gdy rozmawialiśmy, mówiła o tym, że chce pomóc Skierniewicom szybciej się rozwijać. I jeżeli w Warszawie rządzi kobieta, w Łodzi rządzi kobieta, to pośrodku tego dystansu także powinna rządzić kobieta, Dorota Rutkowska.
To chciałam przedstawić całą ekipę naszych koleżanek i kolegów, którzy będą razem z nami kandydować w tych wyborach. Proszę Państwa, idę do wyborów samorządowych z naprawdę wartościowymi ludźmi. Zarejestrowaliśmy pełne listy w czterech okręgach. To są, to jest czterdziestu dwóch kandydatów i proszę Państwa, wśród nich jest dwadzieścia kobiet i dwudziestu dwóch mężczyzn, więc parytety mamy idealnie zachowane. Może nawet ponad idealnie. W czterech okręgach y, mamy na miejscach liderów dwie kobiety i dwóch mężczyzn. Czyli też bardzo proporcjonalny podział. Ja się bardzo, bardzo cieszę, że kobiety coraz chętniej, świadomie chcą uczestniczyć w naszym życiu publicznym, w naszym życiu społecznym. Bardzo, bardzo za to dziękuję, ale dziękuję naprawdę całej ekipie. Kochani, jesteście cudowni i razem damy radę.
No, miasto Skierniewice nie mogło sobie wymarzyć lepszej kandydatury niż kandydatura Doroty Rutkowskiej na prezydenta tego miasta. Po pierwsze kobieta, po drugie uparta, po trzecie kobieta, po czwarte uparta, no i na dodatek konsekwentna. Wydaje mi się, że Skierniewice mogą trafić w dziesiątkę. Zapraszam szesnastego listopada. Głosujcie na Dorotę Rutkowską.